Cześć, witam w kolejnym odcinku naszego kursu języka dla kierowców ciężarówek. Jeżeli chciałbyś dostać dzisiejsze słownictwo w PDF-ie, to zostaw jakiś miły komentarz pod tym filmikiem. Dodatkowo jestem ciekawa, czy podoba Ci się nasz kurs języka. Swoje odczucia możesz ocenić za pomocą tych tutaj emotek. Najczęstsze zwroty to skręcić w lewo, nach links abbiegen, skręcić w prawo, nach rechts abbiegen, jechać prosto, geradeaus fahren, zawracać, zurückfahren, zatrzymywać się, anhalten, wzdłuż ulicy, die Straße entlang, zaraz naprzeciwko, gleich da drüben. Entschuldigung, wo ist der Parkplatz? Przepraszam, gdzie znajduje się parking? Der Parkplatz ist 5 Kilometer von hier entfernt. Parking jest 5 kilometrów stąd. Sie müssen geradeaus fahren und dann nach links abbiegen. Musi pan jechać prosto i następnie skręcić w lewo. Entschuldigung, wie komme ich zum Hauptbahnhof? Przepraszam, jak dojdę do dworca głównego? Der Hauptbahnhof ist gleich um die Ecke. Dworzec główny znajduje się zaraz za rogiem. Gehen Sie bitte geradeaus und dann nach rechts. Proszę iść prosto, a potem skręcić w prawo. Wohin führt diese Straße? Dokąd prowadzi ta ulica? Das ist eine Sackgasse. To jest ślepa uliczka. Wie weit ist es nach Hamburg? Jak daleko stąd jest do Hamburga? Etwa 100 Kilometer. Około 100 kilometrów. Wie komme ich auf die Autobahn nach Hamburg? Jak dostanę się na autostradę prowadzącą do Hamburga? Sie müssen zurückfahren. Musi pan zawrócić. Wie weit weg ist die nächste Tankstelle? Jak daleko stąd jest następna stacja benzynowa?
Sie müssen zur Kreuzung fahren und dann nach links abbiegen. Musi pan jechać do skrzyżowania, a następnie skręcić w lewo. Entschuldigung, fahre ich hier richtig nach Berlin? Przepraszam, czy dobrze jadę do Berlina? Nein, Sie fahren falsch. Nie, źle pan jedzie. Sie müssen in die Richtung Dresden fahren. Musi pan jechać w stronę Drezna. Ich habe den Weg verloren. Wie soll ich weiterfahren? Zgubiłem drogę. Jak powinienem jechać dalej? Sie müssen diese Straße entlang fahren. Musi pan jechać wzdłuż tej ulicy. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!